Kler katolicki wbił w swoich poddanych, czy to są Polacy, czy Meksykanie, czy jacyś inni, taką oto tezę, że Biblia jest tak skomplikowana, tak uczona, że ty, głupku, nawet się nie zabieraj. I większość katolików, rozmawiałem z bardzo wykształconymi ludźmi, oni mówią, ale to nie moja działka. Oni potrafią, wiecie, w kosmos polecieć, ale sami Biblii boją się czytać. Bo im kler wmówił, że tylko banda zboczeńców, oszustów, złodziei, to oni mają na tyle tych klepek w głowie, żeby Biblię czytać i rozumieć, a reszta plebs to są ci parafianie, czyli, wiecie, półkretyni. Rzeczywiście wielu intelektualistów katolickich nawet, oni wierzą, że są półkretynami i sami nie potrafią Biblii czytać i rozumieć. A jeśli by któryś się odważył myśleć, że może sam zrozumieć Biblię, to kler i o to zadbał. Jesteś heretykiem. Jeśli odważysz się pomyśleć, że sam możesz zrozumieć Biblię. Tylko i wyłącznie namaszczony przez Boga urząd nauczycielski Kościoła może ci to objawiać. A ty, półkretynie, siedź i słuchaj.